Rozmawiałyśmy o funkcjach i rysowałyśmy różne przykłady. Albo przedstawiałyśmy to jako zbiory, których elementy były jakoś ze sobą powiązane, albo pisałyśmy to w postaci takich zapisów matematycznych, na przykład tego typu. Czy to wszystko jest prawidłowe i czy można tak się...
Tak, funkcje można przedstawiać na bardzo różne sposoby. I to, co jest na górze przez te zbiory tak rysowane, nazywa się przedstawieniem graficznym przy pomocy, że to jest graf. Jak tak strzałkami opisujemy. Tutaj mamy funkcję przedstawiona za pomocą wzoru. A jeszcze ci powiem, że można oczywiście funkcję przez opis. Ja czasami nie mówię wzoru, ani nie robimy strzałek, ale opisowo.
No tak.
Prawda? Jak chociażby, że w każdym wielokątowi przyporządkowuję liczbę wierzchołków. To jest opis, podanie funkcji przez opis. Ale jest jeszcze jeden sposób, bardzo ważny i bardzo często występujący.
Jaki?
Tabelką. Oczywiście w tabelce jest skończona liczba zawsze, a zbiór, dziedzina, czyli zbiór argumentów jest skończona. No narysuj sobie tabelkę, która ma tam, nie wiem, o, więc na samej górze niech będą xy, tak, a tutaj będą wartości.
Tu będą moje argumenty, a tu będą wartości.
No więc na przykład weźmy sobie dwa argumenty, podyktuję ci 2, 5, 7, 9, 15, 20. A na przykład nie więcej, na tym skończymy. No i zbiór wartości niech będzie 3, 3, 4, 8, 10, 10. Ja wybrałam taką funkcję. Tutaj od razu masz podaną dziedzinę i od razu zbiór wartości.
No tak.
I widzisz, że tutaj liczba 2 przechodzi na trójkę i liczba 5 przechodzi na trójkę. Spróbuj narysować tą funkcję w postaci grafu teraz.
To w postaci grafu. To trochę sobie zrobię miejsca i rysuję jeden zbiór, w którym jest 2, 5, 7, 9, 15 i 20. I drugi zbiór, w którym mamy 3, 4, 8 i 10. No i możemy to teraz powiązać jedno z drugim, czyli 2 do 3, 5 do 3, 7 do 4, trochę się pomarzę cały rysunek. 9 do 8, 15 do 10 i 20 też do 10.
Tak, więc podane przez tabelkę, tabelką podane funkcje się łatwo przepisuje grafem i odwrotnie, to co jest podane w grafie, łatwo jest przepisać w tabelce. No to teraz zrobimy taką zabawę. Ja ci podyktuję trzy tabelki, a ty mi powiesz, która z tych tabelek określa funkcję.
Dobra, słucham.
Więc dobrze, bierzesz x i y, weź sobie narysuj to jak przedtem. O, i mamy tak, x jest 3, 6, 10, 13, 16 i 22, a y jest 13. Wolałabym, żebyś pisała te, rozdzielała kreskami, żeby było lepiej, żeby...
Dobrze, proszę bardzo. Żeby było lepiej widać.
Tak. Szóstce odpowiada szesnastka, wartość dla szóstki jest 16. Dla dziesiątki jest 1, dla trzynastki jest też 1, dla szesnastki jest też 1, a dla 22 jest 2. I druga tabelka. Niech na...
Też X, Y?
Tak, wszędzie x i y, oczywiście to są. X to są argumenty, y to są wartości. I tu mamy
Tak?
1, 12, 15, 24, 37, 42. A wartości dla jedynki jest 0, dla dwunastki 1, dla piętnastki 1, dla 24 2, dla 37 3 i dla 42 4. Fajnie. I teraz jeszcze jedna tabelka.
Mhm.
X, Y. No i teraz argumenty masz takie. Pierwszy argument to jest Ala.
O, pierwszą literę napiszę, dobrze?
Imię. Dobrze. Drugi argument jest Basia. Trzeci argument jest Cela.
Cela czy Celina?
Wszystko jedno.
Dobrze.
I jeszcze raz. A, B, C. Nie, dalej jako zbiór wartości. Jako zbiór argumentów. A, Ala, Ala, Basia, Cela.
Ale to też są imiona, tak? Tak.
A zbiór wartości mamy tenis, czyli T, narty, N, R, rower, B to jest basen, K to jest koszykówka i M to jest na przykład motocykl.
Rower.
Które z tych tabelek na pewno nie jest funkcją, nie przedstawia funkcji?
Wydaje mi się, że ta ostatnia tabelka nie przedstawia funkcji.
I bardzo dobrze.
Dlatego, że ta Ala nam się pojawia dwa razy.
Tak, i nie wiadomo też.
I Basia tak samo. I w związku z tym my nie możemy jednoznacznie przypisać dziedziny sportu do konkretnej osoby, bo mamy...
Oczywiście wolno Ali uprawiać tenis i pływać w basenie, ale to nie jest <laughs> funkcja, bo nie, tak jak powiedziałaś, tej dziedziny sportowej jednej nie można przyporządkować, więc może przekreślisz te.
Dobrze, przekreślam to, żeby było wiadomo, że to nie jest funkcja.
A pozostałe dwa.
Pozostałe dwa. Trzeba by pewnie wymyśleć, jaki tu jest przepis na to powiązanie pomiędzy argumentami i wartościami.
To znaczy się wcale nie musi być, przepisu wcale nie musi być, przepis nie musi być widoczny, ani w ogóle wcale go może nie być. Ważne jest to, że każdej masz różne argumenty <clears throat> i każdemu argumentowi odpowiada dokładnie jedna wartość.
Tak.
Prawda?
Czyli krótko mówiąc, wartości mogą mi się powtarzać, ale nie mogą mi się powtarzać argumenty.
Tak. Tak jest. Czyli to jest funkcja.
I to też jest funkcja.
I to też jest funkcja. Tutaj akurat łatwo jest pokazać, powiedzieć, znaleźć przepis. Bo przepis jest, zauważ, że zbiorem wartości to jest liczba dziesiątek każdego argumentu. Jedynka ma 0 dziesiątek. 12 ma jedną dziesiątkę, tak.
Aha, tutaj liczba dziesiątek.
Więc czasami można określić, a czasami nie można określić. I w ten sposób można funkcję przedstawiać.